Lecimy! Hop, hop! W ogóle nie wiem, gdzie będziemy jeździć nawet, no. Lubię wylatywać z zakrętu i dawać na gumsko. To takie fajne. Fajny ten KTM. Widzę go na supermoto. <laughs> Kangur. Ale świr. <laughs>
Wracam na chatę, dojadę do.
Ziomek chaty nie zamknął. Mówi, zamknę chatę i dojadę do was. Tak to jest, no. Szybko, szybko i wiecie. Kurde, u mnie jakoś KTM jak gumowy się zachowuje, nie wiem, o co chodzi. Dawno jeździłem, czy co? Ty, a ile tu drzewa jest, ty?
Ty prowadź, bo ja tej drogi nie znam.
Nie znasz tej drogi? To będzie się ślimaczył, bo ja gogli nie mam. A patyki jakieś.
Flaka? Ja myślę, co on taki gumowy, kurwa, czekaj. A ja myślę, co on taki gumowy. Oj, to ostro flak, ty. Aż się opona od rantu odkleiła, no to co po zawodach dla mnie.
No niestety.
Szkoda felgi niszczyć, ty.
No ta, nie ma co.
Ja jadę i tak wiesz, tako myślę, kurde, trochę lipa, ale myślę, dobra, może się odzwyczaiłem od niego. Ej, teraz to mi smutno.
Doleję, bo to
<laughs> Dwusów. <laughs> Ty, no nie wiem, ale co wy na żwirowni będziecie latać? To ja dotoczę się na żwirownię powoli i popatrzę, jak jeździcie chociaż. Nie muszę wracać do domu.
No i tak nie masz jak nawet. Bo masz super moto.
Cały czas prosto i na żwirownię. Pyrkamy sobie powoli i tyle, no i dojedziemy do celu. Aj, aj, aj. Dobrze, chociaż parę razy na koło zdążyłem dać. Bo tak to bym już kurde chorował, a tak jeszcze jest w miarę stabilnie. Tu, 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 tu. No faktycznie nie ma piachu. Elegancko. Flaka mam.
Wiem.
Łaka maka.
No.
To pozapierdalaj tak obokiem, tak jak ja.
Szkoda mi felgi, kurde, tej właśnie, czaisz? Ona odkleiła się od rantu w ogóle.
No to u mnie, a jak myślisz u mnie?
Nie, cała jest. Jaki fajny podjazd tam jest. Są nowe ścianki. Jeszcze skoczył skubaniec. Żebym miał teraz brudasy w KTM, już bym atakował to. Wow! Ale to było dobre! <laughs> Tam są takie nierówności fajne, co? Ole elegancko w drzewa poszedł. To jest stunk. Żeby nie te drzewa, byś wskoczył.
O, pompę rozjebałem.
Ta.
Od sprzęgła. Ja.
Co cieknie. Pa i młody próbuje. Już mało brakuje, zaraz wskoczy. Majster! Jeszcze raz i wskoczysz. Przy tej próbie wlecisz. Próbuj!
Mówiłem, że wskoczy. Widzę nowe pomniki jakieś tutaj chłopcy porobili z błotników połamanych.
Dawaj tam na górę.
Gdzie na górę?
Tam, bo ja sobie tam skaczę z słupeczkiem. O tam.
Tam będziecie skakać?
No.
No dobra, to ja.
Ty, ja tam się bałem skakać, a wyskoczyłem chyba coś. No bo tam samo wybije. Leć na górę.
Jak ja tam ci wejdę, ty?
Tamtędy.
Kurwa, no dobra. Motorek popsułem. Teraz będę chodził z buta. Jebany, nade mną by przeskoczył, ty!
Co?
Dawaj jeszcze raz, jak ty nade mną byś przeskoczył.
No.
Toż ty miałeś 2 metry w górze, jak nic. Dawaj, ja z tej perspektywy to nagram.
Albo tutaj tak.
Ale hamuwa, ty, dawaj! Jeszcze nikt tak nie skakał jak ty.
Ale wysoko, kurwa!
Chłopie, jak ty teraz byłeś z 2,5 metra, nie?
Weź to pokaż.
Chuj, zajebiście to wygląda. Stanąłbym pod tobą normalnie, ale się trochę cykam.
<laughs> Nie, nie wstawaj, pierdolę.
Nie chcę kołem dostać w łeb.
Normalne.
Ładnie, masz... Ty nie masz psychy.
Jeżeli chodzi o loty, to nie.
Nie masz psychy w ogóle. Dobry świr.
I paliwa nie mam też.
<laughs> Psychy i paliwa. Co, skaczesz?
Ej, coś tam chlupie. Chuje.
To dawaj.
On wiesz, jak on na rowerze skacze tak jak ja i stopale też z roweru przeniósł.
No to ja widzę te stopale jego, że on kurde ma dryg do... Tobie takiego KTM-a jakiegoś na supermoto to będziesz kozakiem.
Stary nie kup.
Sprzedasz furę ojca. Wystaw na OLX-a.
No to.
Sprzedam. Stan igła i tyle, nie? Normalnie.
Elegancko. Jak na pierwszy raz, człowieku, to kurwa.
Normalnie. No, dobrze jest.
Bajka. To musisz przedni hamulec kliknąć. I wtedy ci motor wraca.
Brecha właśnie, czaisz, że w powietrzu sterujesz motocykl hamulcami, gazem.
Albo jak dodasz gazu, to do tyłu, no.
Tak, no, puścisz gaz, to on ci się kładzie.
Albo, nie, nie przedni, a tylni, ja pierdolę. Tylny hamulec klikasz i motor ci wraca. A jak dodasz gazu, to do tyłu idzie.
No. To jest brecha, no, ale to właśnie wtedy na Siemiatyczach mi podpowiedzieli.
No.
No. Silnik lata, ale Honda też lata w powietrzu, pokazał.
KTM to w ogóle lata.
Pyk. <laughs> Do końca go dusi, dobrze.
Ty.
Czuję.
Masz imbusa? Odkręcę się, a jedno się zgubiło.
Jedziemy z powrotem.
Ale faza, on podskoczył. <laughs> Kurde, tu jest 10 stopni cieplej na dole. Nie ma spania! Jeszcze parę rzeczy do ogarnięcia jest.
Dasz mu?
Dam mu, co mam mu nie dać, kurna, o masz. Ale zajebisty jest. Magia! Co za motorek kupiłem. Fajne. Dajmy mu jeszcze trochę. Ta zmiana biegów taka fajna, płynna.
Bateria już mi w GoPro pada. Godzina jest taka, że już no musowo muszę wracać do domu. Tak więc będę kończył ten materiał, ale dziś nie latałem jeszcze na stojąco na Kawasaki na jednym kole. Tak więc teraz w drodze powrotnej sobie staniemy na pegach i damy na kółko i zobaczymy, jak mi pójdzie. Cyk, stajemy i dajemy. Nie jest źle.